Kasiu, Kasiu, przestań się tak lenić. W końcu zejdź z tej kanapy. O rany, mamo, ale co się dzieje? Jak to co? Dzisiaj pierwszy dzień ferii zimowych. Kasiu, masz wolne 2 tygodnie od szkoły. Jak spędzisz ten czas? O, jeszcze nie wiem. Gośka wyjechała, Patryka nie ma, Patty ostatnio jest niemiła. Nie wiem, może po prostu pójdę gdzieś się przejdę. Oj, niestety nie mogę dać ci zbyt wysokiego kieszonkowego, bo niestety nie dostałam jeszcze wypłaty. O, nie szkodzi, mamo, nie szkodzi, przecież bez pieniędzy też się mogę fajnie bawić. Jest tyle śniegu na dworzu, może pozjeżdżam na sankach. O, wstać skoro świt i mieć wiadomość, że nie ma szkoły. Najlepszy dzień w życiu. A, i co ja będę robić? Mamo, mamo, a mama jest w pracy. O, ale zostawiła mi kartę kredytową. No dobra, sanki? Nie, sanki są dla dzieciaków, dla biedaków. Ja wynajęłam sobie prywatnego instruktora i będę jeździć na nartach. Najpierw jednak, zanim rozpocznę ten wspaniały dzień ferii zimowych, to zjadłabym coś. Czy tutaj są naleśniki z bitą śmietaną, z owocami, z dżemem? O tak, poproszę naleśnika ze wszystkimi składnikami. Dobrze, moja droga, tylko że to będzie bardzo drogie. A co panią obchodzi, czy ja mam pieniądze, czy nie? Oczywiście, że zapłacę. Tatuś zostawił mi kartę kredytową na całe ferie. Mogę szaleć, mogę kupować na co tylko mam ochotę. No dobrze, w takim razie naleśnik. Do tego damy truskawki, trochę jeszcze dżemu na samą górę i włożymy to tutaj do środka. O, tak, tak, o, jestem taka głodna. Naleśniki. O rany, ile to kosztuje? Nie, to ja poproszę tylko takiego suchego naleśnika, tylko i wyłącznie z czekoladą. Muszę trochę oszczędzać pieniędzy, muszą mi starczyć na całe ferie. Ależ bez problemu, bez problemu, moja droga. Jesteś taka miła, to masz tutaj ode mnie w gratisie trochę truskawek do naleśnika. Ale mnie nie stać na to, ja nie mogę wydawać tyle pieniążków. Nie, no powiedziałam, że to jest gratis dla ciebie, specjalnie. O, i pamiętaj, oszczędzanie pieniędzy jest bardzo ważne. O wow, ile śniegu. O wow, jak tutaj jest pięknie w naszym mieście. O, tak zazdroszczę tym wszystkim, którzy jeżdżą na nartach. Nie stać mnie, żeby wykupić instruktora i wjechać do góry na stok narciarski. Ale za to stać mnie, aby wziąć sobie saneczki do ręki i trochę pozjeżdżać z górki. Ups, żeby mi tylko sanki nie uciekły. O, dobra, i zjeżdżamy teraz. O, trochę się boję, ale jest, udało się. O, na szczęście nie jadę tak szybko. Powoli, powoli i jestem na samym dole. No i teraz najgorsza rzecz. Muszę wstać, zabrać sanki i z powrotem pędzić na górę. Niestety nie ma tutaj żadnego wyciągu. Trzeba wchodzić Powoli samemu, ale jakoś dam radę, dam radę. Hops, biorę saneczki i robimy jeszcze jeden zjazd. Tym razem nieco szybciej. No, no, dalej zjeżdżamy. Woo! I to ma być ten stok narciarski i ten mój instruktor, którego wykupiłam za kilka tysięcy. No okej, niech będzie. Muszę tylko teraz znaleźć odpowiedni strój. Najbardziej fancy i najbardziej modny. Co my tutaj mamy? Strój narciarski. Ta kurtka trochę jest mi duża. Nie podoba mi się, ale za to jest kask. Kask jest bardzo potrzebny. No i oczywiście wezmę sobie narty. Narty są zdecydowanie lepsze niż snowboard. Chociaż ta deska snowboardowa podoba mi się również. No dobra, w takim razie pouczymy się jeździć na desce snowboardowej. No to chyba nie potrzebuję tych kijków. Halo, halo, gdzie jest mój instruktor? Halo, halo, czekam na jakiegoś przystojniaka. No to się zdziwisz, moja droga, bo tą instruktorką jestem ja. Ale obiecuję ci, że dzięki mnie nauczysz się świetnie jeździć na... O, widzę, że wybrałaś snowboard. O, to świetnie, to co? Wjeżdżamy na samą górę? O, już tutaj podjechało. Wolne siedzenie, to możemy wskakiwać. Oczywiście, oczywiście i teraz pędzimy, oczywiście, oczywiście na samą górę. Możesz podziwiać widoki. Zobacz, jak tutaj jest pięknie. O tak, widoki są wyśmienite. O, tak na górze. Dawno nie byłam, dawno nie byłam, ale co jest w pakiecie premium, który wykupiłam? W pakiecie premium jest nieograniczona ilość zjazdów, nauka z instruktorem i darmowe jedzenie na samym wzgórzu. O, wow. Chciałabym kiedyś spróbować jeździć na nartach, ale nie stać mnie na wykupienie instruktora. Nie stać mnie na wypożyczenie sprzętu. O, jedyne na co mnie stać to na sanki. Ale fajnie, pozjeżdżałabym sobie tam z góry. No dobra, to w takim razie zanim zaczniemy zjeżdżać, to trzymaj mój sprzęt, za to też ci płacę. No dobrze, ale co ty chcesz robić? Idę się czegoś najeść, jestem mega głodna. Co prawda zjadam tego naleśnika, ale te gofry tak pięknie pachną. Gofry, gofry. Uuu, ale przystojny chłopak je sprzedaje. Ups, czuję, że się trochę zarumieniłam. On mi się tak podoba. Jest taki słodki. O, mieć chłopaka w ferie, to by było super. No siema, gofra, czy po co tutaj stoisz? Tak, gofra, poproszę. O, trochę się jąkasz, ale no dobra, dam ci wyjątkowego gofra, gofra z wiśniami, do tego jeszcze trochę jagody, no i koniecznie jeszcze bita śmietana.
O tak, taki słodki, taki ładny, taki piękny. Ty mówisz o tym goferku, czy o czym ty mówisz? O tobie, nie, nie o tobie, nie o tobie. Oczywiście o tym gofru. Daj mi go, daj mi go. O, jeszcze taki pyszny. O rany, co z tą dziewczyną nie tak? Ślini się na widok gofrów, czy na mój widok? Sam już nie wiem. No dobra, dawaj ten sprzęt. I jak to się robi? Staję na desce, zakładam kask i po prostu zjeżdżam. No nie tak, nie do końca. No, nie chcę, żebyś zrobiła sobie krzywdę. Musisz powoli. Pokażę ci najpierw pozycje odpowiednie, jakie przyjąć. A daj mi spokój z tymi pozycjami, ja dam radę. Poza tym ten chłopak się na mnie patrzy. Muszę na nim zrobić dobre wrażenie. Więc deska, stoję na desce i jadę, nie zwracaj na mnie uwagi. Nie, dziewczyno, nie rób tego. Jak to nie? Zobacz, zobacz. I zjeżdżam. O tak. Ale będę omijać te rampy, bo się troszeczkę jeszcze boję. O, i zobacz, zaraz będę na dole. Co ty mi mówisz? Jest wszystko w porządku. Ty, tak się patrzysz na ten wyciąg. Chciałabyś wjechać do góry? A ile kosztuje wjazd? 35 zł, ale jak dla ciebie mogę ci ogarnąć darmowy bilecik. A niby jaki darmowy bilecik? Ja bym z chęcią wjechała. No to dalej chodź tu ze mną. Dalej wskakuj. Za chwilę będziemy na górze. O, trochę się boję, trochę się boję. Nigdy nie wjeżdżałam wyciągiem na górę. No to jest twój pierwszy raz. Czy ja dobrze widzę? Kasiula Brzydula? Kaśka, to ty? Czy ja dobrze widzę? Kasiula, co ty tutaj robisz? Kaśka, no nie mów, żeś sobie wykupiła karnet na zjazdy. Gdzie masz narty albo snowboard? Ej, biedna Kasiulo. O nie, Patty, ty nadal taka wredna? Nie przeszło ci? Już ci się znudziła przyjaźń ze mną? Nie mam nart ani snowboardu. Dostałam darmowy wjazd na górę i mam sanki, o takie. <laughs> Sanki! Nie no, nie wierzę, sanki są dla małych dzieci, dla biedaków, których nie znać na narty i na snowboard. Kasia, jak ty wyglądasz? Jakaś szara, brzydka czapka, kurtka jakaś brzydka. Nie no, spójrz na mnie, klasa, elegancja i moda. Poza tym ja tutaj przyszłam, bo fajny chłopak sprzedaje gofry. Mówię ci, będzie chyba moim chłopakiem. W zasadzie to już jest. Widzę, jak się na mnie patrzy. A, no dobra, okej, a to idź zjeżdżać, a ja pójdę może sobie tam usiąść się ogrzać. No, na pewno będę zjeżdżać. Chcę, żeby on to widział. Na pewno mu się to spodoba. Sam pewnie ma snowboard albo narty. No pewnie, no przecież wszyscy tutaj to są sami narciarze. Ferie zimowe i zostałam wyśmiana. A co to źle, żeby zjeżdżać na sankach? Kto to tak powiedział?
Nikt tak nie powiedział. Po prostu ta dziewucha jest jakaś dziwna, wredna. Nie przejmuj się nią. O, a ty kim jesteś? Ja sprzedaję tutaj gofry. Ta dziewczyna przede mną, przed tobą, co to tam jest, to przede mną stała i się dziwnie patrzyła, chciała gofra i machała tą deską, czy tam nartami i się chwaliła. A mi mówi, że sanki to jest jakiś wstyd. Ej, Kacha, zostaw mojego chłopaka. Jaki wstyd, zobacz na to. Sam mam tutaj sanki, tylko że złote, więc się nie przejmuj. Jak coś, zamykam budę z goframi i mogę zjeżdżać razem z tobą. Ty chyba żartujesz. Ty zostawiasz mnie i będziesz jeździć na sankach? Jak jakiś biedak, jak jakiś dzieciak? No co ty? Chcesz, to ci wykupię karnet na narty albo na snowboard. Co tam chcesz? Ale ja nie jestem twoim chłopakiem, to po pierwsze. Po drugie, wolę tę twoją koleżankę. A po trzecie, to ja lubię sanki i daj mi spokój. Idź sobie jeździ na tym snowboardzie. A tak poza tym mam na imię Antek. A ja jestem Kasia. To co, zjeżdżamy na dół? No jasne, poczekaj, tylko usiądę. No i zjeżdżamy. Kto pierwszy na dole? Oj, uważaj, chyba wygram. Oj, sanki to jest świetny sposób na zjeżdżanie z górki. Skandal, skandal, nie wierzę. Sanki, głupie sanki Kaśki wygrały ze mną. Nie wierzę. Ej, weź ty trzymaj tę deskę i mój kask. A co z wykupioną nauką? Masz karnet na całe ferie. Zapłaciłaś za to mnóstwo pieniędzy. Mam to gdzieś. Ach, zostałam upokorzona. Ach, jak widać, moje pieniądze nie przyniosły mi szczęścia. Myślałam, że będę miała chłopaka, ale się nie udało. Uuu, i jesteśmy na samym dole. Jak widzisz, Kasia, nie trzeba mieć drogich nart ani snowboardu, żeby się świetnie bawić. Masz rację, Antek. To co, zjeżdżamy jeszcze raz? Tam obok jest taka nieco mniejsza górka. Nie będzie tak szybko i tak groźnie. No raczej. Chociaż z tobą to mogę zjechać z największej górki.